dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj znowu w Łodzi. Trzeci test mecz Zieloni kontra Czerwoni w ramach testów piłkarskich Football Trial. Serdecznie polecam stronę football trial kropka p l, także testy piłkarskie kropka p l. Tam wszystkie informacje dotyczące projektu i też historii zawodników, którzy wypłynęli na szersze piłkarskie wody dzięki test meczom. Wiktor Nieckarz w bramce Zielonych, dalej Kurzaj, Kamiński, Grabara, Mokracki, Kiełkiewicz, Tokarczyk, Boroński, Olechnowicz, Maciejewski i Kryska w pierwszej tercji na ławce Przytarski, Żochowski i Szymańczyk. Tak wyglądało zestawienie drużyny Zielonej. Zawodnicy urodzeni w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące jedenastego. Jarosiński, Wencerz, Błaszczyk, Jabłoński, Kolański, Szepietowski, Okrajni, Wojczak, Matusiak, Słodki, Banasiak, Gostomski i na ławce Suchodolski i Hess. To skład drużyny czerwonej. No i zobaczmy, jak wyglądał ten trzeci test mecz. Poprzednie naprawdę były bardzo dobre, dużo się działo, dużo jakości, dużo bramek. No i ten trzeci test mecz zapowiadał się w Łodzi bardzo ciekawie. Czerwoni w posiadaniu. Początek tego spotkania, dość upalna pogoda, oczywiście spotkanie rozgrywane na sztucznej nawierzchni. Lewa strona, no próbował się tam zabrać Michał Banasiak, potem dograć, no ale to wszystko było słabe. E, tutaj druga próba, zabiera się Michał Banasiak z piłką, szesnasty metr, zablokowany przez ofiarnie tam interweniującego stopera z numerem trzecim Michała Mokrackiego. Jeszcze piłka w szesnastkę i gol! Piłka po rękach bramkarza drużyny zielonej trafia do siatki. Nie dał rady powstrzymać tego strzału Wiktor Nieckarz. Zobaczmy jeszcze raz. Zabrał się Banasiak, szesnasty metr zablokowany bardzo dobrze, ale ambitnie powalczył w drugie tempo, by tą akcję sfinalizować. Dobre przyjęcie, odwrócenie się i grający z ósemką Nikodem Gostomski wpisuje się na listę strzelców. Zawodnik Wiktorii Wyso Gotowo. No i zieloni zabrali się za odrabianie strat. Puszczony w bój grający z numerem trzydziestym ósmym Bruno Boroński. Ostatecznie strzał sprzed szesnastki. Tam był też zamieszany w tą akcję Maciejewski, ale ostatecznie wyratowali się czerwoni. Tym razem stały fragment. No i próbował grający z czternastką Piotr Kryska, zawodnik młodej Włocławianki Włocławek, czerwoni. E, tutaj e, bliscy przejęcia po tym nie najlepszym wykopie bramkarza. No i spójrzmy, zreflektował się Wiktor Nieckacz, nie, Nieckarz, przepraszam. Dobra interwencja, zbity strzał do boku zgodnie z elementarzem e, bramkarskim. No i czerwoni napierali, Szepietowski, uderzenie, tym razem znowu dobrze golkiper zielonych.
No i czerwoni wciąż w natarciu. Kolejne uderzenie, kolejny strzał. Tego, który no, zapisał się, myślę, w kilku notesach po tym meczu, a więc Banasiak, stały fragment gry. Wysokie dośrodkowanie, tutaj trochę problemy z komunikacją w drużynie zielonej w defensywie. Spójrzmy, jak to się skończy. Czerwoni bardzo wysoko założyli pressing, uderzenie z dystansu. No ale dość pewna ta interwencja Antoniego Przytarskiego, zawodnika M U K S-u Bydgoszcz. Czerwoni. Znowu ładne przedarcie się, tym razem Kolański uruchamia partnera, wykończenie, ale zbyt lekkie Nikodema Gostomskiego. No miał kilka sytuacji ten zawodnik, aby wpisać się na listę strzelców. Zieloni, wreszcie jakaś akcja ofensywna. Prosi o podanie Żochowski, jednak strzał z dystansu partnera kończy się niepowodzeniem. Zieloni. Kolejna akcja, dobre przejęcie w środku, ale tylko na chwilę. Uruchomienie Dawida Kurzaja, Olimpik Wrocław to jego klub, nabieg do lewej nogi raczej niż do prawej, no ale to wszystko za długo trwało. Też dobra interwencja wychodzącego z bramki golkipera Adriana Jarosińskiego. No i gola dla zielonych wciąż nie mieliśmy. Szymańczyk, dobre prostopadłe podanie, bardzo dobrze uruchomił partnera, jest tam dwóch, trzech zielonych w polu karnym, jeszcze myślałem, że będzie próba podania, no ale ostatecznie strzał został wyblokowany, jeszcze szansa dla zielonych zakończona bardzo szybko na ponowienie tego ataku. Szymańczyk znowu rozpoczął tą akcję zielonych, obudzili się zdecydowanie jego partnerzy, a więc zespół zielonych, ale ten strzał znowu zbyt lekki i ze zbyt dużej odległości, by zaskoczyć bramkarza. Maciejewski, zawodnik Plymouth Marine Academy. Zabiera się w szesnastkę, bardzo dobrze minął rywala, czeka na partnerów, czy tutaj na własną rękę będzie tą akcję wykańczał, chyba już piłka opuściła plac gry, jeszcze sędzia daje grać, ostatecznie też z tego bramka nie padła, chyba też znowu brakło decyzyjności, no i zdecydowania, czy podawać, czy strzelać. Zieloni cały czas w tej fazie spotkania nacierali, no i wreszcie, wreszcie mają gola. Bardzo dobre uderzenie Aleksandra Kamińskiego, zawodnik Ożarowianki, wyrównuje. No wydawało się, że czerwoni pójdą po kolejne gole, że tutaj kwestią czasu jest e, właśnie poszerzanie tej przewagi, powiększanie tej przewagi przez drużynę czerwoną. No a zieloni, kapitalne uderzenie Kamińskiego sprzed pola karnego, płaski szczur, można powiedzieć, tak to się kiedyś na podwórkach nazywało, trafia do e, siatki. No i zieloni się obudzili, naprawdę złapali rytm, kolejna akcja ofensywna, tym razem no to wykończenie jest zbyt słabe. No i Wiktor Nieckarz dobrze sobie poradził, bo to on bronił w drużynie czerwonej w tej tercji.
Dobre zagranie, trochę szczęścia w tym było. Kolański obsłużył partnera. Jest już szansa w polu karnym, ale za długo. Tam Dawid Wojczak-Matusiak zwlekał ze strzałem. Dobrze, teraz odbiera piłkę Gostomski w środkowej strefie. Zabiera się trójką zespół czerwonych. Banasiak rozgląda się, gdzie są partnerzy, oddaje piłkę, dobre podanie. Czy będzie bramka? Tak jest! Nikodem Gostomski wreszcie trafia do siatki. Zawodnik Wiktorii Wysogotowo, dwa tysiące dziewiąty rocznik, dobre warunki fizyczne. No i tutaj sam rozpoczął tą akcję, bardzo po koleżeńsku też zachował się Michał Banasiak. Przyjął piłkę, zaczekał na partnera, odegrał. No i to wykończenie wreszcie takie skuteczne, pewne i do siatki. Czerwoni znowu złapali wiatr w żagle. No takimi fazami to spotkanie przebiegało. Dobrze rozciągnął grę Suchodolski do lewej strony, zejście do środka, ale strzał fatalny. Kolejna akcja czerwonych. Bardzo ładnie utrzymał się przy piłce Wojczak Matusiak, zawodnik Widzewa. Zobaczmy, strzał z dystansu. No i zabrakło niewiele. Piłka nie trafiła w bramkę, ale do poprzeczki było dość niedużo. Wancerz do bramkarza. Tutaj nie najlepiej. Golkiper drużyny czerwonej wznawiał tą akcję. No i jak to się skończy? Czy uda się trafić do siatki? Ależ trafienie, ależ gol! Coś pięknego. Piotr Kryska, zawodnik Włocławianki Włocławek. Zobaczmy jeszcze raz. Coś fantastycznego. No nie najlepiej tutaj zachowała się defensywa. To podanie nieudane trafiło w plecy zawodnika drużyny czerwonej. No i zobaczmy jeszcze raz. Fantastyczne to trafienie. No i mieliśmy naprawdę sporo emocji, sporo bramek, sporo akcji, które no, zwiastowały kolejne gole na tablicy wyników. Spójrzmy na to uderzenie z dystansu. Niepewna ta interwencja bramkarza drużyny zielonej, Antoni Przytarski. Odbił piłkę, no ale na jego szczęście rywali nie, nie zdołali dobić w tej sytuacji. Bruno Boroński dobrze zaczął tą akcję. Gracz S K P Słupca. Puszczenie w bój Kryski. Uderzenie! No i Piotr Kryska po raz kolejny wpisuje się na listę strzelców. Fantastyczny strzał między oczy, tak to się często mówi, bramkarza w krótki róg. Spójrzmy jeszcze raz. Bruno Boroński, dwa tysiące jedenasty rocznik, naprawdę fajnie tą akcję rozpoczął. Obsłużył partnera podaniem. No i Piotr Kryska lewą nogą nad bramkarzem. Do siatki. trzy dwa zieloni. No i czerwoni znowu zabrali się do odrabiania strat.
Dłuższe podanie na Banasiaka, ale to partner odbiera i ostatecznie jest gol, jest bramka dla drużyny czerwonej. Ciężko stwierdzić, który z zawodników wpisał się na listę strzelców. Musimy się mocno przyjrzeć. Hubert Słodki, filigranowy zawodnik, umieszcza piłkę w siatce. Gracz Chemika Bydgoszcz, metr pięćdziesiąt siedem, ale wielkie serce do gry, dwa tysiące jedenasty rocznik. No i miejmy nadzieję, że jak Leo Messi rozwinie swoje umiejętności piłkarskie. Zieloni w natarciu. To było naprawdę ciekawe spotkanie. Cios za cios, fala ataków za falę ataków i kolejny gol dla drużyny zielonej. Michał Szymańczyk, gracz G K S-u Bełchatów. Spójrzmy jeszcze raz. Od początku był tutaj w pierwszej linii ataku. Rozpoczął tą akcję. No i po chwili piłka zwrotna i mijał rywali naprawdę z dużą gracją. Zobaczmy jeszcze raz. Jeden, drugi, trzeci. Bramkarz pokonany dziubnięciem piłki. No, wyborna ta akcja. Michał Szymańczyk. Duży plus można postawić przy jego nazwisku. Piotr Kryska zabiera się lewą stroną. Oddaje piłkę Wojciechowi Tokarczykowi. Ten strzela, ale prosto w bramkarza. No, czas się kurczył. Każdy z zawodników chciał pokazać się z dobrej strony. Jeszcze jakąś akcją się zapisać tutaj w notesach. Suchodolski na lewą stronę, pole karne. Czerwoni mają szansę. No i nie ma gola. Nie udało się dobić tego do siatki jeszcze. E, Tam nie wiem, czy nie było spalonego. Tak czy inaczej kolejna akcja czerwonych. Dobre uderzenie z dystansu. Popisał się Szepietowski, ale popisał się też bramkarz drużyny zielonej, Antoni Przytarski. Dobre kolejne uderzenie z dystansu, ale tym razem brakło nieco do celu. Rzut karny dla drużyny zielonej. Czy to okaże się skuteczne? Spójrzmy. Podszedł do tego Wojciech Tokarczyk. Włókniarz Zelów pewnie do siatki. Kolejny gol dla drużyny zielonej. pięć do trzech. No i raczej było prawie że pewne, że to zieloni przechylą szalę na swoją korzyść, co na początku tego spotkania no myślę, że nie było takie oczywiste. No i tutaj mamy to trafienie z rzutu karnego jeszcze raz pokazane. Zieloni jeszcze próbowali, jeszcze kolejny atak. Pokazuje się Tokarczyk, rozochocony bramką, teraz on przy piłce. Dobre podanie prostopadłe, nie ma spalonego, nie ma szóstego gola, dobra interwencja golkipera. No i koniec tego spotkania, zieloni wygrywają. Dziękuję serdecznie, Maciej Szcześniewski.